Dzień dobry, kochane i kochani. Przychodzę do Was z czytaniami na ten czas, czyli styczeń 2020, czas około pełni księżyca, która jest 10 <clears throat> stycznia wieczorem i do której nagrałam osobne wideo i będę je tutaj linkować. Ale też na czas koniunkcji w Koziorożcu, koniunkcji Saturna, Jowisza, przepraszam, Saturna, Plutona, Jowisza to później, Saturna, Plutona i Merkurego. Generalnie mam poczucie, że to jest bardzo silny czas i chcę zrobić właśnie dlatego czytania takie krótkie, które może coś tam wyjaśnią, pozwolą pewniej, swobodniej, a może pogodniej poruszać się w tym środowisku, które w tej chwili mamy. Taka jest intencja. To będą krótkie czytania, jeden z najprostszych rozkładów, jakie znam, którego używa jedna z moich ulubionych tarocistek na YouTubie. Wprost się nią inspiruje. Awa, nie wiem, czy znacie. Ona jest bardzo specyficzna, bardzo uduchowiona, niesamowita wiedza i głębokość interpretacji. Bardzo, bardzo ją lubię i szanuję. Tutaj <laughs> taka reklama innego kanału. Oczywiście jest anglojęzyczny. Co jeszcze Wam mogę powiedzieć? Właściwie to już chyba nic. Po prostu chciałam, żebyście mieli taką świadomość, że robię to czytanie z taką myślą, że do końca stycznia, to też mówiłam w czytaniu na pełnię, do końca stycznia większość tej energii się przewali, że jakby największa fala przejdzie i czuję, że na ten czas potrzebujemy jakiegoś tutaj poprowadzenia. Więc bierzcie, jak zwykle, znak słoneczny polecam, ascendent polecam, księżyc również. Tam, gdzie macie planety osobiste, zajrzyjcie sobie do tych czytań, do tych znaków, które są jakoś z Wami związane. No to przechodzimy do czytania. Dzień dobry, lwy. To jest czytanie dla Was na pozostałą część stycznia 2020 roku. Robię je w dzień pełni księżyca z zaćmieniem, czyli 10 stycznia. Mam nadzieję, że dzisiaj uda mi się je wrzucić na kanał. Jak nie, to jeszcze potężna koniunkcja przed nami za 2 dni. Także mocny czas i dlatego właśnie krótkie, treściwe czytanie dla wszystkich. Oczywiście nie tylko dla lwów słonecznych, ale też dla innych osób, które mają mocno obstawionego lwa w swoim horoskopie urodzeniowym. To zacznijmy. Zobaczmy, jakie są energie na ten czas, na najbliższe 2-3 tygodnie.
Powiedzmy, że do końca stycznia. Jak to wygląda? <clears throat> To jest energia tego czasu. To jest wyzwanie. To jest jakaś odpowiedź, może wynik. A jeszcze zobaczymy sobie, co jest niespodziewanego. Pięć mieczy. <clears throat> Zadziwiła mnie, jak dużo kart się powtarza. Bliźniaki miały pięć mieczy jako energię miesiąca, więc jest to czas przełomowy, czas zwrotu akcji, czas zmiany kierunku, bo piątki właśnie o tym mówią. Piątka mieczy często dotyczy przekonań, tego, jak myślimy i w związku z tym, jakie obieramy strategie, jakie mamy koncepcje świata, rzeczywistości, przyszłości, siebie. Jak sobie malujemy obraz w głowie siebie, świata, wszechświata. Ciężko piątka mieczy oznacza trudną prawdę i konieczność poniesienia straty w imię czegoś. Pytanie w imię czego, które sobie zawsze warto zadać. W imię czego rozbrajam przeciwnika? W imię czego coś porzucam? Dlaczego uznaję, że, a może nie uznaję, że lepiej ujść z tym, co mam, niż zebrać wszystko? Jaki jest wyraz jego twarzy? Wiem, co robię. Wiem, co robię. Więc to nie jest bezmyślne. Piątce mieczy może być głęboka mądrość. Tego, że to, jak jest urządzony świat, zawiera w sobie również właśnie te wszystkie trudne rzeczy, jak strata, jak konieczność oddania czegoś, zrezygnowania z czegoś w imię czegoś innego. To jest uznanie, że nie zawsze mamy do czynienia z sytuacją typu win-win, że obie strony wygrywają. Czasami sytuacja jest typu loss-loss, <laughs> że obie strony przegrywają, niezależnie od tego, co zrobią i co wybiorą. Albo że na przykład można tylko minimalizować rozmiar strat.
Zwróciłabym uwagę, żeby tym czynnikiem decydującym w dokonaniu wyboru, jak iść dalej, nie był strach, nie był lęk przed tym, co ktoś może mi zrobić, jak bardzo może mnie ubiec. Niech to będzie jakaś inna wartość. Bo lęk owszem wiele nam pokazuje, ale głównie to, gdzie nie iść. <laughs> Zobaczymy, co jest dalej. Co jest wyzwaniem w tym czasie. Mag. Manifestowanie swojej mocy, uznanie, że mam wszystko, czego mi trzeba. Robienie pierwszych kroków, wchodzenie na nową ścieżkę. Mam wrażenie, że też dostrzeżenie swojego cienia w tym kontekście. Kiedy dostrzegamy, że czasami to my jesteśmy tym, w cudzysłowie, złym, złą, może prowadzić w co najmniej dwóch kierunkach. Jeden to jest taki, że okej, jestem zła. I co mi zrobisz? Wtedy stajemy w mocy maga odwróconego, tego trickstera, tego kuglarza, tego sztukmistrza. Ale to wszystko nie ma odpowiednio negatywnego nabicia. Oszust może w ten sposób. Okej. Tak, taka jest moja natura. Pierdziele. To jest takie defetystyczne. Takie, no tak, taka jestem stworzona, taki jestem stworzony i co? Co mam niby z tym zrobić? Ale nie jest to objęcie pełnej mocy maga. <clears throat> To jest objęcie tylko cienia. Objęcie pełnej mocy maga dopowiada, że a czasami to ja jestem tą dobrą, tą dobrą też w cudzysłowie, tym dobrym też w cudzysłowie. Bo tą drugą ścieżką, którą możemy wybrać z wielu, jest dostrzeżenie uznaniowości tych nazw dobry, zły, umowności, iluzji w tym, a przede wszystkim dostrzeżenie stojącej za tym wszystkim jedności.
To, że coś ma dwa bieguny, świadczy o tym, że jest jednym, tak? To, że góra ma jasną i ciemną stronę, to znaczy, że świeci na nią słońce, nic więcej. Jest jedną górą i wy też jesteście jednym magiem. I to objęcie w sobie cienia jest bardzo umacniające. I to jest wyzwanie. Żeby obejmując w sobie cień, ten trud jakiś tutaj, który się pojawia, nie popaść w pesymizm i nie ogołocić się z pełni. Co jest niespodziewane w tym wszystkim dla was? <clears throat> Świat. Coś może pójść dużo łatwiej, niż żeście się spodziewali. Coś może się bardzo szybko dokonać. W takim biblijnym sensie. Znaczy, no, nie chodzi o to, żeby dokonać żywota, tak, że coś się kończy śmiercią. Natomiast coś się kończy sukcesem. Coś się kończy skompletowaniem. Coś się kończy zwycięstwem. To jest bardzo zwycięska karta. Macie tutaj ten wieniec. Nie jest to laur, to jest chyba oliwka i jakiś mirt, a może oliwnik, takie podobne liście. Tak czy siak, to jest nagroda. To jest Saturn, który mówi dzień dobry, <laughs> drogi uczniu, dobrze odrobiłeś swoją lekcję. Gratuluję. Możesz iść dalej teraz. Przepuszczam cię do następnej klasy. Niespodziewanie możecie mieć przynajmniej na to szansę. W sytuacji, kiedy spodziewaliście się, że będziecie musieli uczęszczać na te zajęcia jeszcze długi czas. Nie mam tu poczucia przedwczesności, ale uważałabym na to, żeby nie było tak, że jakimś gwałtownym ruchem kończycie coś, co mieliście nadzieję, że będzie trwało jeszcze długo. Bo to jakby energia działa jak miecz obosieczny. <laughs> Może pójść w tą lub w tą stronę. Zależy od punktu wyjściowego.
Wasz punkt wyjściowy jest niestabilny, jest właśnie rozdrożem, jest punktem zwrotnym. Dlatego zwróćcie na to uwagę, po prostu. Zawsze mówię, żeby być uważnym, uważną, być w chwili, w teraźniejszości. Wtedy nic nie powinno nam umknąć. I jakaś odpowiedź. To jest ta sama osoba. To jest pierwsze, co mi się rzuciło w oczy. Która trzyma tutaj płonącą gałązkę w ręce. A tutaj ta gałązka jeszcze nie płonie. Trzy buławy mówią o poszerzeniu wizji, o prawie przyciągania, o tym, że to, czego wyglądamy, będzie nas wyglądać, że akcja powoduje reakcję. Stój i obserwuj, co wysyłasz i co do ciebie przychodzi, lwie. To ci pomoże w rozeznaniu się, na którym etapie stawania w mocy jesteś, na którym etapie tego tworzenia rzeczywistości, jak mag jesteś, jesteście. Czuję tu duży optymizm i takie właśnie szerokie horyzonty. W wyniku tego wszystkiego możecie poczuć się bardzo uwolnieni z jakichś zobowiązań, restrykcji, ograniczeń. Tak jak ta babka tutaj wychodzi z tego owalu, który może oznaczać ponowne narodziny i od razu bach, wypuszcza jastrzębia. Może być też tak, że wasze, jak to się mówi, zwiększy się wasz zasięg, zwiększy się wasza moc oddziaływania na innych. O, okej, tak to widzę. Bardzo Wam dziękuję za wspólnie spędzony czas. Życzę Wam, żeby to był bardzo dobry czas dla Was. Taki właśnie wyzwalający i poszerzający Waszą domenę. Dobrego czasu życzę. Cześć.